<clears throat> Dzień dobry. Witam znowu z samochodu. Zdałem sobie sprawę, że zaniedbałem ostatnio proceder vlogowania i zaniedbałem go zarówno świadomie, jak i nieświadomie. Świadomie dlatego, że kiedy właśnie będąc nieświadomym tego, uświadomiłem sobie, że nic nie nagrywam, wówczas stwierdziłem, ojej. I naszły mnie refleksje. Refleksja pierwsza jest taka, że vlogowanie to jest jednak całkiem ciężka rzecz. Vloguje się samo w sobie jako proces łatwo. Nie jest to jakieś skomplikowane, bo trzeba po prostu pokazywać to, co się dzieje. I to jest spoko. Montowanie tego wszystkiego tak, żeby to było w takiej przystępnej formie, żebyście oglądali to bez pauz, żeby to było dynamiczne, krótkie, żeby cały, nie wiem, dzień streścić do 8-10 minut, albo jakieś jedno wydarzenie, które jest rozwleczone w czasie, żeby trwało jak najmniej, żeby zobaczyć tylko z tego esencję. To jest najtrudniejszy element tej całej układanki. Ale okej, przeboleję. Natomiast szukanie rzeczy, które są ciekawe, które nie będą monotonne i powtarzające się, bo umówmy się, że w życiu dorosłego człowieka raczej dzieją się rzeczy powtarzające się, to znaczy jest pewien rytuał dnia. Takiego rytuału dnia w sumie jeszcze nie pokazałem, no bo to każdy ma mniej więcej podobny. Wstaje, kawka, jedzonko, no jedzonko wiecie mniej więcej, co się je, aczkolwiek nie jest to wszystko, bo zostawiam sobie jeszcze rarytasy na później. Natomiast dzieją się rzeczy w miarę powtarzalne i kiedy przychodzi coś takiego zupełnie niepowtarzalnego, to moja ekscytacja tym wydarzeniem, które jest właśnie niepowtarzalne, jest taka, że uciekam do starych schematów, a stary schemat mojego życia polega na tym, że nie nagrywam tego, bo nie mam tego jeszcze w zwyczaju, ale już powoli zaczynam się na tym łapać. Właśnie między innymi w tej przerwie, kiedy nic nie nagrywałem, nadeszła taka refleksja, że o, Kasper, nie nagrałeś nic od dłuższego czasu. No i potem nadchodzi refleksja nad tą refleksją i przejście od słów do czynów. Także zapraszam na kolejny odcinek vloga, w którym będą się działy rzeczy różne. Nie wiem jeszcze jakie, zobaczymy, co dzień przyniesie. Ale właśnie stwierdziłem, że nie będę mówił, jaki jest dzisiaj dzień. To będzie taka forma nieuregulowana. Czasami będą to rzeczy z jednego dnia, czasami będą to rzeczy z kilku dni, a czasami będzie to na przykład coś z jeszcze krótszego czasu. Zobaczymy, zobaczymy. No, będziemy testować. Zbliżamy się nieuchronnie, znaczy w zasadzie jesteśmy już w jubileuszu, pewnego rodzaju jubileuszu, bo 10 vlogów pykło, a to już jest całkiem dużo. To już jest całkiem spory wycinek z życia. Wydarzyło się też całkiem dużo. Z tą publikacją to jest też takie coś, że jak poczuję, że o, mam gotowego vloga, nieopublikowany, opublikuję go dzisiaj, bo taki czuję dobry vibe. I wtedy on się pojawia. Natomiast i tak nie mogę publikować vlogów od razu, czyli na przykład nagram coś teraz i tego samego dnia to opublikuję, ponieważ YouTube wymaga jakichś 24 do 30 godzin przerabiania tego wideo, bo nagram wszystko w HDR-ze, żeby to było ładnej jakości i on dopiero po dobie mniej więcej zaczyna kumać, że to jest HDR. A jak jest w HDR-ze, to jest ładnie. A ja chciałbym, żeby było ładnie przede wszystkim.
Żeby było ładnie widać i ładnie słychać. No dobrze, jedziemy dalej, jedziemy prosto, cały czas prosto ku kolejnym wyzwaniom dzisiejszego dnia. Proszę Państwa, właśnie zakończyliśmy sesję nagraniową klipu wideo, w którym bierze udział Martyna.
To ja.
Ekscytacji na jej twarzy sięga nawet nie zenitu, to jest coś powyżej zenitu.
Już sięgał cały dzień.
Jej wzruszenie i poziom ekscytacji sięga tak dużego zenitu, jakiego praktycznie sięga <laughs> Oliwii chęć zjedzenia jabłka.
Dzień dobry.
Biła się z myślami przez ostatnie 15 minut, czy je zjeść.
No nie, no bo to nie chciałam przeszkadzać, tak?
O.
Już jedną rzecz zepsułam.
<laughs> Tak, bo proszę Państwa, ramka jest, ale jest na ślinę przyklejona, ponieważ Oliwka ją zepsuła. I teraz będzie jeść jabłko.
Będę jeść jabłko.
Kiedy premiera?
Mam nadzieję, że jak najszybciej.
Nie, nie wiem, powiedzieć wkrótce.
Wkrótce.
No, wkrótce.
Wkrótce, wkrótce.
Dobrze, jeszcze mamy do zrobienia zdjęcie, ponieważ Martyna chce zdjęcie nowe na Tindera, także zapraszam. <laughs>
<laughs> Właśnie, już biegnę.
Zawdzięczam wciąż bez liku, lecz tego nie dostanę. Wiem, że nie dla mnie on.
Dzień dobry, witam z dworca Warszawa Śródmieście. Będę jechał pociągiem. Jadę do Milanówka, ponieważ auto jest gotowe. Właśnie dzwonił pan Waldek wczoraj i miałem jechać już wczoraj, ale jednak tam jeszcze zostały detale do zrobienia, także jadę dzisiaj. Podróż pociągiem to zawsze jest fascynująca przygoda, już nie mogę się doczekać. Szczególnie z tego pięknego, nowoczesnego i takiego europejskiego dworca. Proszę Państwa, to jest Milena. Milena, ile masz lat? Milena ma 9,5, 9, czyli 9, czyli w zasadzie można powiedzieć 10 już prawie.
9,5. No.
I dba o social media lepiej niż niejedna artystka, proszę bardzo. Tutaj jest zrobione zdjęcie przy mikrofonie. Pokaż, jak wyszło.
Tak.
No, proszę Państwa, to jest świat, świat. Bierzcie przykład z Mileny. Jak coś robicie, artyści, to musicie to dokumentować niezwłocznie.
Te zdjęcie zrobić, proszę bardzo, ja z mikrofonem.
Zdjęcie z mikrofonem, że nagrywamy, bo nagrywamy, bo tutaj trwa nagranie.
Ja ten z mikrofonem.
Proszę bardzo, tutaj jest jeden ekran, drugi ekran, to jest Milena, to są nuty do zupełnie innej piosenki, ale to, bo zapomniałem zgasić iPada, a Milena jest w siódmym niebie, bo kocha nagrywać. Pozdrawiamy serdecznie. Czy chciałabyś coś jeszcze powiedzieć wszystkim widzom?
Pozdro. Nie.
No to po prostu pozdrawiamy. Proszę Państwa, Jagoda, next step. Pokaż, czego się nauczyłaś. Jagoda teraz będzie operować pedałem też oraz trochę się kiwa, ale już jesteśmy coraz bliżej poprawnego ułożenia nadgarstka.
Ale się kiwam. Jest ciężko. A już jest lepiej?
No, <laughs> jest lepiej jest na pewno. Dawaj. Czekaj, tak żeby pedał było widać, że tutaj, że działa. <laughs> Dobrze.
Pięknie. Piszcie w komentarzach, jak sobie radzi Jagoda, bo to było 8, nie wiem ile odcinków temu, jak sobie radziła. Radziła sobie średnio, a teraz już jest całkiem, całkiem.
Dawno. Pozdrawiam cieplutko, pozdrawiam mamę i polecam tu być, jest bardzo fajnie.
To już nie kłam. Obczajcie to. Obczajcie to. Wiecie, co to oznacza? Wiosna. A tu już się dzieją rzeczy na osiedlu. Idę na pocztę. Idę na pocztę, bo dostałem awizo. A niczego się nie spodziewam, więc nie wiem, co to będzie. Może mandat? Może nie. Już wiem. To jest ZAiKS. ZAiKS to jest takie stowarzyszenie, które chroni prawa twórców. Konkretnie twórców muzycznych. I moich praw też chroni. Wysłali mi pita trochę spóźnionego. Spóźnionego zważywszy na fakt, że już dawno rozliczyłem swój PIT. Co więcej, nawet już dostałem zwrot. Chciałbyś powiedzieć, co więcej, już nawet wydałem zwrot, ale nieprawda właśnie, nie wydałem jeszcze zwrotu. On leży i czeka na drobne wydatki. Właśnie się zastanawiam, jakie drobne wydatki by sobie tutaj zrobić, jaki prezent sobie zrobić za zwrot podatku, bo to są takie zawsze pieniądze gratis, taka trzynastka. Pomimo tego, że żadna trzynastka mi nie przysługuje, ale to są takie pieniądze zupełnie za nic. A na co wy wydajecie swój zwrot podatku, jeśli w ogóle otrzymujecie zwrot podatku? Albo co byście zrobili? Co byście kupili na moim miejscu? Nie będę wam mówił, jaka jest kwota tego zwrotu. Po prostu tak rzucam w przestrzeń. Jakbyście mieli po prostu wydać jakieś tam pieniądze na określone albo nieokreślone rzeczy, to co byście sobie kupili tak dla siebie? O, tak o. Idę do domu. Pa. Dzień dobry. Co kombinujecie? O Jezu, jaką masz ładną tą!
Zrobiła taki śliczny.
Jezu, jak pięknie.
To jest to i będziesz wiedziała, bo mamy taki sam kształt.
Dobrze, nie przeszkadzam w tych plotkach.
Dobra.
O, dzień dobry, pani Liwio. Jak się pani dzisiaj czuje?
Ja jestem dzisiaj tutaj incognito, bo jest niedziela, więc ja będę incognito.
Proszę, to pani prowadzi ten znany profil na Instagramie?
Tak. Czy ty czujesz ten zapach?
O!
No, ja ci zaraz pokażę.
Bulwersujący.
When you look at me, just one touch. Now, baby, I believe this is real. So take a chance. Don't look back, don't look back. Of the dream that I get my scream. Suddenly my hair turned green.